Gdyby jutro wybuchła trzecia wojna światowa, dokąd byś uciekł? Większość państw Europy nie miałaby szans. Wielkie miasta stałyby się pierwszym celem. Armie w ciągu dni zostałyby zmiecione, a miliony ludzi szukałyby ratunku. Ale istnieje jedno miejsce w samym środku kontynentu, które od wieków wymyka się wojnie. Mały kraj otoczony górami, w którym każdy most, tunel i droga mogą w sekundę zamienić się w ruinę. Miejsce, gdzie każdy obywatel ma zapewnione schronienie, a pod powierzchnią ziemi czeka drugi świat. Tysiące bunkrów, zapasy i tajemnice, które czynią z niego największą fortecę współczesnej Europy. To nie science fiction, to rzeczywistość. Witaj w Szwajcarii, jedynym kraju, który naprawdę jest gotowy na dzień, gdy świat stanie w płomieniach. Szwajcaria od wieków uchodzi za wyjątkowy symbol neutralności, a jej historia jest najlepszym dowodem na to, że potrafiła skutecznie trzymać się z dala od konfliktów zbrojnych. Od ponad dwustu lat kraj ten nie brał udziału w żadnej wojnie, dzięki czemu kolejne pokolenia Szwajcarów dorastały w poczuciu stabilności i bezpieczeństwa, jakiego trudno szukać w innych częściach Europy. Ostatni raz Szwajcaria stanęła do walki w tysiąc osiemset piętnastym roku przeciwko Napoleonowi i była to granica, której później nie przekroczyła. Od tamtej pory nie dała się wciągnąć w żadną wielką wojnę, nawet w czasie największych kataklizmów dwudziestego wieku. Ten dystans do konfliktów militarnych idzie w parze z konsekwentnym wyborem politycznym. Szwajcaria nie należy do Unii Europejskiej ani do NATO, a jej integracja z międzynarodowymi instytucjami przebiegała zawsze powoli i ostrożnie. Doskonałym przykładem jest fakt, że do Organizacji Narodów Zjednoczonych przystąpiła dopiero w dwa tysiące drugim roku, podkreślając swoją niezależność i wyjątkową drogę, którą kroczy. Ta konsekwentna polityka neutralności uczyniła z niej unikatowy fenomen na mapie świata. Państwo otoczone potęgami, które przez stulecia prowadziły wojny, a jednocześnie samo potrafiące zachować spokój i bezpieczeństwo w samym centrum niespokojnej Europy. Geografia Szwajcarii od zawsze stanowiła jej najpewniejszą tarczę obronną i jeden z najważniejszych czynników, które ukształtowały jej bezpieczeństwo. Na południu kraj otaczają majestatyczne Alpy, potężne pasmo górskie zajmujące większość terytorium, które skutecznie oddziela Szwajcarię od Austrii i Włoch i tworzy naturalną barierę niemal nie do pokonania. Na północy i zachodzie dodatkową linię obrony stanowią góry Jura, mniej imponujące niż Alpy, ale wystarczająco surowe i gęste, by oddzielić kraj od Francji i utrudnić każdą próbę wtargnięcia. Pomiędzy tymi pasmami rozciąga się płaskowyż szwajcarski, region pagórkowaty przecięty rzekami i otoczony jeziorami, gdzie znajdują się główne miasta i skupia się większość ludności. To właśnie ta część kraju, choć najważniejsza gospodarczo i społecznie, jest jednocześnie najmniej obronna i najbardziej narażona na zagrożenia. Dlatego cała strategia bezpieczeństwa Szwajcarii od wieków opiera się na wykorzystaniu gór jako niezniszczalnych murów chroniących państwo w samym sercu Europy. Szwajcarski system obrony opiera się na armii obywatelskiej, która od dziesięcioleci stanowi fundament bezpieczeństwa kraju. Każdy mężczyzna podlega obowiązkowej służbie wojskowej i przechodzi intensywne szkolenie, po którym przez lata pozostaje w rezerwie. Regularnie wraca na kursy doszkalające, aby utrzymać wysoki poziom gotowości bojowej i znajomość procedur. Charakterystycznym elementem jest fakt, że rezerwiści przechowują broń w swoich domach, co sprawia, że potencjalna mobilizacja nie zaczyna się w koszarach, lecz w każdym szwajcarskim gospodarstwie. Dzięki temu w przypadku zagrożenia kraj jest w stanie postawić na nogi armię liczącą ponad dwieście tysięcy żołnierzy w zaledwie siedemdziesiąt dwie godziny. To unikatowy model, w którym siła obronna nie ogranicza się do instytucji państwowej, ale jest rozproszona i zakorzeniona w całym społeczeństwie, czyniąc z obywateli jednocześnie żołnierzy, a z kraju wspólną twierdzę. W obliczu globalnego zagrożenia Szwajcaria dysponuje jednym z najlepiej zorganizowanych systemów wczesnego ostrzegania na świecie. Każde sygnały eskalacji konfliktu międzynarodowego lub wiadomości o ataku nuklearnym są natychmiast monitorowane i analizowane przez krajowe służby. W momencie, gdy zagrożenie staje się realne, uruchamiany jest system alarmowy obejmujący ponad siedem tysięcy syren rozmieszczonych w całym kraju, tak aby każdy obywatel mógł natychmiast usłyszeć ostrzeżenie. Po ogłoszeniu alarmu obowiązują precyzyjne procedury bezpieczeństwa. Ludzie udają się do najbliższych schronów, które są rozmieszczone zarówno w budynkach publicznych, jak i w prywatnych domach, zapewniając miejsca dla całej populacji. Jednocześnie rozpoczyna się dystrybucja i przyjmowanie tabletek jodku potasu, które chronią tarczycę przed skutkami promieniowania radioaktywnego. Cały proces jest powtarzany i ćwiczony regularnie, tak aby w momencie realnego zagrożenia każdy obywatel wiedział dokładnie, co robić i mógł działać szybko i skutecznie. W ten sposób Szwajcaria nie tylko wykrywa nadchodzące niebezpieczeństwo, ale także natychmiast zapewnia swoim mieszkańcom możliwość przeżycia, pokazując, jak państwo przygotowane na ekstremalne scenariusze może zminimalizować ryzyko nawet w obliczu globalnej katastrofy.
W momencie realnego zagrożenia Szwajcaria uruchamia swój strategiczny plan obronny znany jako Reduta Narodowa, który został opracowany tak, aby uczynić kraj maksymalnie trudnym do zajęcia przez wroga. W ramach tego planu aktywowane są systemy sabotażu infrastruktury, które pozwalają na natychmiastowe wysadzenie mostów, tuneli, dróg i linii kolejowych w wyznaczonych punktach. W całym kraju takich miejsc jest około trzech tysięcy. Dzięki temu najeźdźca nie może wykorzystać kluczowych tras transportowych, a przemarsz wojsk staje się praktycznie niemożliwy. Dodatkowo w strategicznych miejscach przeprowadzane są kontrolowane detonacje zboczy górskich, które blokują doliny i drogi dojazdowe, tworząc fizyczne bariery trudne do obejścia lub usunięcia w krótkim czasie. Każda decyzja o zniszczeniu infrastruktury jest częścią starannie przemyślanej strategii, mającej zniechęcić przeciwnika i zmusić go do rezygnacji z inwazji lub znacznego ograniczenia jej zakresu. Dzięki tym działaniom cały kraj staje się jedną wielką twierdzą, gdzie naturalne ukształtowanie terenu w połączeniu z przygotowaną infrastrukturą tworzy niemal nieprzepuszczalną linię obrony. Szwajcaria przygotowała się na najgorsze scenariusze, tworząc system schronów atomowych, który stanowi ostatnią linię obrony w przypadku katastrofy nuklearnej. Kraj ten jest jedynym na świecie, który posiada wystarczającą liczbę miejsc w schronach, aby pomieścić całą swoją populację, a nawet zapewnić dodatkowe miejsca dla uchodźców, osiągając pojemność odpowiadającą stu czternastu procentom liczby mieszkańców. W praktyce oznacza to, że w dwa tysiące szóstym roku w całym kraju funkcjonowało około trzystu tysięcy prywatnych schronów oraz pięć tysięcy sto schronów publicznych, co w sumie zapewniało miejsce dla ośmiu i pół miliona osób. Każdy nowy budynek mieszkalny jest prawnie zobowiązany do wyposażenia go w prywatny schron, który posiada wzmocnione stalowe drzwi, system wentylacji z filtrem gazowym oraz podstawowe wyposażenie niezbędne do przetrwania. Dzięki temu każdy obywatel ma zapewnioną możliwość szybkiego ukrycia się w bezpiecznym miejscu w razie ataku nuklearnego, chemicznego czy biologicznego. Rozproszony system schronów, zarówno prywatnych, jak i publicznych, sprawia, że Szwajcaria nie tylko chroni swoich mieszkańców, ale też zapewnia skuteczną i praktyczną możliwość przetrwania w skali całego państwa, czyniąc ją wyjątkowo bezpiecznym krajem w obliczu globalnego zagrożenia. Szwajcaria od wieków łączy neutralność z wyjątkowym przygotowaniem obronnym. Dzięki strategicznej geografii, armii obywatelskiej, planowi Reduty Narodowej i rozbudowanemu systemowi schronów atomowych, kraj ten stał się praktycznie niezdobywalną twierdzą. Nawet w obliczu globalnego konfliktu nuklearnego Szwajcarzy mają zapewnione bezpieczeństwo, a państwo w samym sercu Europy pozostaje jednym z najbezpieczniejszych miejsc na świecie.